Dzisiaj robimy kiełbasa zajebista. Tylko dodaj na patelnia olej, ale nie byle jaki olej, bo będzie śmierdzieć w całym mieszkaniu, jakbyś kupił Rumuna albo Cygana zaprosił. Kiełbasa śląska, bądź patriotą, jebnij mocno tego oleju, nie oszczędzaj się, po prostu pierdolnij olejem i patrz, jak kiełbasa ci się odwdzięcza swoją pięknością, to potem przyłóż to z patelnia, nałóż na talerz i podziwiaj swój piękny kopiec mięsny. Ale to nie koniec, idź do lodówka, weź sos czosnkowy, ale nie byle jaki, tylko roleski, bo to jest pyszne, kurwa, i weź to, nałóż pięknie sałatką, weź majonez i rozkoszuj się pięknem w smaku swej kiełbasy, bo ta kiełbasa jest zajebista i ja ją polecam, bo warto, naprawdę, kurwa warto.